Witam, ja jestem Ostra Jazda, a to jest odcinek z serii pomocy dla początkujących graczy na naszym serwerze serwerminecraft.pl. Ja tutaj nie jestem adminem, z czego każdy wie, grający tutaj. Może od razu zaczynamy, bo ten odcinek jest specjalnie dla pewnego kolegi Krzemy. I od razu przepraszam, że gram niezalogowany na własne konto, bo nie mam internetu. Może uda mi się ten odcinek jakoś przesłać przez kolegę. Dobra, zaczynamy. Zanim otrzymasz upragnioną działkę, musisz poznać podstawowe zasady internetu. Neetykiety. Neetykieta. Zbiór zasad przyzwoitego zachowania, swoista etykieta obowiązująca w sieci. Każdy gracz powinien je znać. Oto podstawowe zasady. Łamanie neetykiety równa się kick, jail lub ban. Lub ban. Jakie lagi. LOL. Co jest? Zakaz używania wulgaryzmów. To było pierwsze. Drugie. Zakaz spamowania. Trzecie. Zakaz pisania kilka razy z rzędu. Czwarte. Zakaz pisania wielkimi literami. Podkreślam, wielkimi. Piąte. Zakaz pisania nie na temat. Szóste. Zakaz reklamowania innych serwerów. Siódme. Pisz z umiarem emotikony i znaki. Ósme. Nie zaczynaj zdania od ej. Dziewiąte. Szanuj język ojczysty. Pisz zgodnie z przyjętymi zasadami. Właśnie. Tylko przewodnik oprowadzi nas pierdziele. Mapa eventowa. Mapa... Znaczy, dobra. Mapy na serwerze. Mapa eventowa. Aby dostać się na tą mapę, wpisz ukośnik eventy. Znaczy slash. Slash event. Odbywają się tam wszystkie konkursy z nagrodami. Mapa główna Free Build. Aby dostać się na tą mapę, wpisz slash spawn. Mapa do budowania, czyli typowi free build. Mapa surowcowa. Aby dostać się na tą mapę, wpisz slash surowce. Mapa do pozyskiwania surowców. Oczywiście ta mapa jest co raz resetowana. Co tydzień, raz w tygodniu. Mapa survival. Aby dostać się na tą mapę, wpisz slash survival. Mapa survival bez ograniczeń. Mapa piekła, ukośnik piekło. Tam jest PvP. No. Tak samo działa jak na surowcach, tylko że tam niestety jest PvP, co mam nadzieję, że będzie naprawione oraz nie jest resetowane. A szkoda. Mapa The End.
No, Warp End, tam też jest PvP. Nie ma smoków, podkreślam. No chyba, że w jakieś eventy. <clears throat> Ekonomia na serwerze. Wpisz komendę /money, aby ujrzeć, ile pieniędzy masz na swoim koncie. Można jeszcze /kasa, /hajs. Istnieje także możliwość założenia własnego sklepu. Można zrobić to na swojej działce lub w specjalnie wyznaczonym miejscu. Możesz tutaj zarabiać poprzez sprzedaż wydobytych surowców w skupie lub innym graczom. Za zarobione pieniądze możesz również zakupić dodatkową działkę na dzielnicy prywatnej. Do sklepu przeniesie się za pomocą komendy /sklep. Niekoniecznie z dużych liter. <clears throat> To właściwie... A, modrek. System modrek. Oraz slash pomoc. Niekoniecznie modrek. Jeśli masz problem, prośbę lub sprawę do moda lub admina, to zgłoś to systemem /modrek. No, nie umiem. Nikt nie lubi spamuj na czacie. Prośby pisanie na czacie będą ignorowane. Te nie umiem to, że myli mi się ciągle ukośnik z slash. Aby napisać wiadomość systemem /modrek, należy wpisać następującą komendę. /pomoc, w nawiasie opis. Oczywiście nie piszemy tego opis, tylko od razu po spacji pomoc piszemy opis, jakiego mamy problemu. Jaki masz problem, komunikat należy czekać na przybycie moderatora lub admin. Ważne. Pisz /pomoc w miejscu, w którym masz problem. Czekaj cierpliwie na przyjście operatora. Portale i teleporty. Podstawowym środkiem transportu są portale. Aby użyć portalu, kliknij na tabliczkę. Trzeba to do admina zgłosić. Główne portale znajdują się na spawn. W razie problemów po wejściu w portal prowadzą one do ważnych miejsc na serwerze. Przepraszam. <laughs> Źle. Główne portale znajdują się na /spawn. Prowadzą one do ważnych miejsc na serwerze. W razie problemów po wejściu w portal wyjdź i wejdź na serwer. Gdy otrzymasz działkę, stan przed nią i wpisz /ustaw dom. Dobra, będę mówił ukośnik. Aby przypisać do niej swój teleport, wpisz komendę /dom, aby wrócić. Ranga gracza pozwala na zapisanie jednego domu. Jeśli chcesz mieć możliwość ustawiania więcej teleportów, zainteresuj się rangą VIP. Tylko że jest w innym kolorze. Gdy wpiszesz ponownie ustaw dom, skasujesz swój poprzedni teleport do domu.
Zasady map FB. Zasady mapy FB. Zasady na mapie Freebuild. Cała mapa pokryta jest kuboidem. Budować można tylko w miejscu, gdzie masz kuboid. Zakazuje się budowania kopalni na tej mapie. Działki w innych miastach są płatne. Na mapie tej nie ma mobów, nie zmieniamy też pogody. No, czasami zmieniamy. PvP jest tylko w wyznaczonych miejscach. Działki dla nowych graczy są tylko w Grand City. Ważność działki 20 dni oznacza, że jeżeli nie masz... Lol. Ważność działki oznacza, że jeżeli nie ma cię na serwerze 20 dni, administracja serwera decyduje, czy usunąć ci działkę. Jeżeli będzie mieć ładny dom, to nie usunie mi działki. Zasady na mapie surowcowej. Zasady mapy surowcowej. Mapa ta służy pozyskiwaniu materiałów do budowy. Co jakiś czas mapa będzie resetowana, tak jak wcześniej mówiłem. Na mapie tej włączone są moby i zmiany pogody. Mapa... Przepraszam, miałem laga. Znowu mam. Mapa ta nie służy do budowania. Można na niej testować pomysły, lecz nie odpowiadamy za usunięte budowle. Nie przydzielamy tutaj kuboidów. Zasady mapy surowcowej. To były. Zasady mapy survivalowej. Jest to mapa z małą strefą, w której nie możecie być atakowani oraz dużym obszarem do walki. Występują tutaj moby, zmiany pogody. Nie dostaniecie tutaj kuboidę na waszą budowlę, każdy może ją zniszczyć. Najważniejszą zasadą jest brak zasad. Możecie robić wszystko, relogować się, oszukiwać oraz kraść. Z tej mapy możecie wyjść tylko poprzez tabliczkę z napisem Warp Spawn. No nie wiem, kiedyś były na serwerze takie kłótnie z graczami a adminami o te zasady, ale to już inna historia. Jezus Maria, co tam jeszcze? Zasady komunikatora TeamSpeak 3. IP serwer teamspeak.pl. Ja oczywiście napiszę w opisie. No, <laughs> dokładnie to. Ten cały filmik. Pierwsze. Zakaz reklamowania innych serwerów. Drugie. Zakaz przeklinania do 22. Bluzgaj z umiarem po 22. Nie wcinaj się w rozmowę. Mile widziane jest przywitanie. Piąte. Zabrania się spamowania i powtarzania. Szóste. Zakaz zadawania banalnych pytań. Zabrania się spamowania i powtarzania VIP, jeśli się go nie posiada.
Siódme. Nie zmieniaj co 3 sekundy kanału. Zdecyduj się, gdzie chcesz rozmawiać. Zakaz proszenia o przenoszenie na kanał. Rzeczywistość więzienna panująca na serwerze. Możesz na naszym serwerze trafić do więzienia. Trafiasz tam do niego za notoryczne przewinienia takie jak spam na czacie bluzgi, kaleczenie języka ojczystego, przeszkadzanie innym graczom, kradzież, bicie ze strefy bezpiecznej na mapie survivalowej. Aby kara czasowa była odliczana, skazany musi być dostępny w grze. Oczywiście ja jeszcze dopisuję, że nie wolno używać żadnych cheatów, bo za to też jest jail i permban, na przykład jak w X-Ray. I Nodus. Właśnie. Pozdrowienia do dawcy. A jak to jest właśnie FAQ, czyli nie wiem, co to jest. <laughs> To są te mapy, co... <laughs> Kurde, to są najczęściej zadawane pytania na serwerze. O. Jak zarabiać pieniądze? Odpowiedź. Sprzedawaj surowce w skupie i handluj. A. Chcę mieć działkę na złotej. Zainteresuj się rangą VIP. Jak zdobyć rangę gracza? Odwiedź Edukulę i zapoznaj się z zasadami. Właśnie tutaj, gdzie my jesteśmy. A kiedy będzie reset mapy surowcowej? Będzie jak będzie. Czyli raz w tygodniu. Gdzie znajdę teleporty do dzielnic? Teleporty znajdziesz w Edukula. To akurat już nie można znaleźć, bo ich nie ma. Są zakopane. No chyba że pokopiemy. I tak w dół. Nie wiem, później wam pokażę. LOL. No. Gdy otrzymasz działkę, stań przed nią. Tak mi się wydaje, że to kiedyś już było. Dokładnie to to samo. Dobra, nieważne. No, to było. Trzeba będzie pogadać z adminami, żeby to usunęli. Opis rank, informacje o ekipie serwera oraz nieobecności znajdziesz na spawn. Informacje o eventach znajdziesz na eventy. Jak zrobić tabliczkę do handlu? Pierwsza linijka trade, druga cena. Cena, znaczy to ja wam pokażę na chwilę. Chcemy sobie poczytać, ale ja wam przeczytam. X ilość przedmiotów za cenę, Y ID lub nazwa rang, itemka Z równa się ilość itemków pokazanych na tabliczce. Należy je mieć przy sobie. Czwarte puste, jeśli będzie na dole pojawi się twój nick, ale trade będzie niebieskie.
Dam do tego chyba jeszcze linka, by zobaczyć, jak to wygląda lepiej, bo tutaj gówno to daje za przeproszeniem. Przeczytałeś, zdaj test, dostaniesz działkę. Klikamy na to prawym guzikiem myszy. Oczywiście to nie jest serwer, a mapy, znaczy, a pytania co i raz się zmieniają, więc ja bym pokazał inne, a by były później inne, więc ja to nie będę pokazywał. Dobra. LOL, jaki lag. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku. Komentujcie, subskrybujcie i no to wszystko. I do zobaczenia na serwerze serwerminecraft.pl. Pozdrawiam. Ostra jazda. Ja mam inny oczywiście skin.